Ale ze mnie ciołek. Minęły 3 miesiące 1 czerwca. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Mega. Ale śmierdzi. No, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witajcie w tym tutaj moim rozgardiaszu. Jak widać, jest rozgardiasz. Zaraz się wybieram do pracy, ale muszę prostować włosy. I co wam chciałam pokazać, to rzecz, którą kupiłam w TK Maxie do prostowania włosów, to jest spray z rozmarynem do ochrony włosów i on niby chroni aż do 450 stopni. Oczywiście, no nie szalejmy, moja prostownica aż tak bardzo się nie nagrzewa, tam jest chyba 230 stopni, ale powiem Wam, że super. Zobaczymy, jak to będzie. Widzę, że jest woda, pantenol z witaminą B5, list aloesu organiczny na trzecim miejscu, rozmaryn na czwartym, później znowu jakieś organiczne inne oleje z eukaliptusu. Powiem Wam, że skład wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. W TK Maxie zapłaciłam za to 6,99, a normalnie kosztuje niby 19,99. Także zaraz to wypróbujemy. Włosy mam świeżo umyte wczoraj. Niedługo będę musiała farbować. Ale także biorę się za to. Troszeczkę się boję. To jest w ogóle Herbal Hollywood Style formuła. No i tak, wybieram się do pracy. Tak jak mówię, dzisiaj jest już poniedziałek. Mam 2 dni w pracy, później znowu 2 dni wolnego. No dobra, to skoro już to jestem, te włosy może nie takie, to jeszcze Wam pokażę, co kupiłam. Wzięłam też żel pod prysznic. Pierwszy raz wzięłam właśnie coś takiego. I jak widzicie, to jest Farm and Table, witamina C, słodka pomarańcza. Nie wiem dlaczego, coś mi wzięło po prostu na coś takiego dużego. Jak Wam już mówiłam chyba w ostatnim jakimś tam filmiku, jak Wam pokazywałam małe denko, staram się wykończyć wszystko to, co mam, żebym miała po jednej rzeczy, bo teraz znowu mam 3 żele pod prysznic. No już mi się skończyły prawie szampony i odżywki, to już mam mniej więcej po jednej, czy tam po końcówce, czy znaczy kilka mam, ale już kilka wykańczam, że niedługo mi się zostanie jedna. Także to mnie bardzo, bardzo cieszy. I właśnie chciałam tak robić, że mam jeden żel pod prysznic, jeden szampon, jedna odżywka. Z tym szamponem i z odżywką to będzie tutaj problem, ja siebie znam, no ale mam nadzieję, że zresztą mi się uda. Także tak jak mówiłam, coś takiego z kolagenem, to jest rozświetlający z witaminą C. Koszt, on jest litrowy czy 960? 960, 6,99. Także fajnie, podoba mi się. Dobra cena, kolagen, słodka pomarańcza i witamina C. Właśnie patrzyłam, żeby nie testowali na zwierzętach, nie testują niby na zwierzętach. Tak samo tutaj nie testują na zwierzętach, także tutaj w ogóle to ma kilka nagród wygrało, także myślę, że to będzie dobry produkt na mokrych lub na suchych włosach, także spoko. Ja wczoraj wieczorem myłam, teraz sobie to spryskam. O, muszę włosy farbować, zobaczcie, jakie mam rude. Muszę już je farbować. Ale podobają mi się moje włosy teraz, powiem Wam szczerze, naprawdę mi się podobają. Ale mocna mgiełka. Uuu! Ale śmierdzi. No zdecydowanie śmierdzi to ziołowo. Troszeczkę je popryskam.
A! Wiem, co wam jeszcze chciałam powiedzieć. <laughs> Jak ja wyglądam. Wiem, co wam chciałam powiedzieć. Patrzcie tutaj, co znalazłam. Znalazłam wideo, wybaczcie tą jakość, bo to wideo jest sprzed 15 lat, sprzed 14 lat. I to było chwilę po tym, jak znaleźliśmy Lunkę. O. <laughs> Jeszcze nie wybraliśmy jej wtedy imiona, bo jeszcze cały czas czekaliśmy, aż ktoś się po nią zgłosi. No ale już żeśmy oczywiście zapoznali ją z Borysem. My tylko Lunkę znaleźliśmy i oczywiście od razu ona była u nas w domu. To nie to, że wiecie, my ją znaleźliśmy i gdzieś czekała w komórce, nie. My ją znaleźliśmy i od razu ją przynieśliśmy do domu, chcieliśmy zapoznać ją z Boryskiem. No musiała z nami zostać, no bo co my mieliśmy z nią zrobić? No to była zima, musieliśmy ją przecież przechować. No i tam na spacerku ją bierzemy i jak ona mała, jaki Borys mały. No. Także tak, jest tam sobie z nami na spacerku i jeszcze właśnie próbujemy jej imię. I ja pamiętam, że na nią mówiłam Sisi. Sisi to była moja <laughs> menadżerka, którą jak pracowałam w urzędzie skarbowym w Liverpool, no to miała właśnie na imię Sisi, bardzo fajna kobieta. Ale też właśnie pieski się tak nazywało i chciałam, żeby ona się nazywała Sisi, ale Sisi do niej nie pasowało. No i jakoś później kilka chyba dni, czy tam nawet ten sam dzień Radek już ją nazwał Lunka i tak Lunka została. No przepięknie wyglądam. A czekajcie, już Wam odwrócę jeszcze ten spray i Wam pokażę, jak on wygląda. Tak o ten spray wygląda. Także mam nadzieję, że się sprawdzi. Oczywiście dam Wam znać. Zresztą zobaczycie. A ja tymczasem co? Zapraszam Was na Boryska i Lunkę. Sisi! Borys! Polska.
On też jak był mały chodził po kołdrze.
I w nogi.
Go nic widać. No, przynajmniej pies mnie nie będzie męczył w domu. Aha. Tam jest pies.
Duży? Aha, to ten walnięty pies.
Zostań. Borys, co to? Idziemy.
Oj!
Ale głodny już jestem. Idziemy.
Stój! Jeden z drugim. Ale bosko to wygląda. Psy! Bebe!
A mnie po co mówią?
Z dwoma psami. No moi drodzy, już włosy wyprostowałam, dosyć fajnie to wygląda. No nie wiem, zobaczymy jak te włosy się będą sprawdzały, a ja bym Wam chciała pokazać okienko numer 20 z kalendarza, czujecie? Dopiero mamy okienko numer 20. 20 Wam nie nagrałam z tego względu, że chciałam Wam pokazać jedną rzecz w świetle dziennym, ale zaraz do tego przejdziemy. 20 w Cult Beauty to, moi drodzy, krem nawilżający z Byoma. To jest dosyć taka popularna marka z ceramidami, z masłem shea. Ja coś kiedyś od nich miałam i niestety mnie podrażniło, także nie wiem, czy to będę używała, czy komuś po prostu sprezentuję. A 20 w Selfridges to było rozświetlacz z Isamai. Tak to wygląda. Isamaya to ogólnie jest droga marka. A to dosyć ciężko mi się to otwiera, ale już patrzymy. O kuźwa. <laughs> Co to w ogóle jest? No dobra, mamy konia, moi drodzy. Mamy tutaj wielkiego konia. Wyłączę tutaj to face wrap, mnie to denerwuje. Otwieramy. No i co teraz? Co to jest tutaj? O co chodzi? Okej. To się wkręca. Tego się konia nie wyciąga. <gasps> Złamałam! Chciałam odkręcić i złamałam łapę konia, koniu. Nogę. Ale ze mnie ciołek. A to pewnie się za opakowanie płaci. <laughs> No nie wiem, dojdziemy do tego później. Moi drodzy, właśnie montuję dla Was tego vloga dzisiaj. Dzisiaj jest 17. No i już wiem, jak to się otwiera. To po prostu się ściąga. Ja to złamałam przedtem. To po prostu się ściąga normalnie, wiecie, puf, pokrętkę. Patrzcie, w ten sposób. No i tutaj mamy taki rozświetlacz. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Przepiękne, złote drobinki. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. Mamy dzisiaj bardzo słoneczny dzień. Czekajcie, posmaruję sobie dłoń. O. I tak jak widzicie, tak wygląda. Tak wygląda to jak po prostu mokra, błyszcząca skóra. Super. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Mega. Ale co Wam chciałam pokazać, co jeszcze było w Selfridges? Tutaj już akurat nie mam opakowania, ale moi drodzy, zobaczcie na to. Paco Rabanne, cienie do powiek i one są po prostu przepiękne. Nic z Paco Rabanne jeszcze chyba nie miałam, jeśli chodzi o markę kosmetyczną. Na klika, ja już je używałam, zobaczcie, jak to wygląda. Lusterko tutaj takie jak widać, dwa cienie matowe i tutaj mam dwa takie shimmery, brokatowe shimmery i one są po prostu, o Boże. I tego nie próbowałam, jakie one są maślane.
O, ale przepiękne. Używałam tylko tego, a dzisiaj mogłam to użyć, no ale już pomalowałam rzęsy, także nie będę teraz już tam nigdzie maziała. A te jakie... Wow, ale mięciusie cienie są. Te matowe też bardzo takie mięciutkie. Zobaczcie, jak to wygląda. No po prostu rewelacja. A już Was wezmę i pokażę Wam te cienie przy świetle. Patrzcie na to. A wykonanie tego to jest po prostu mega. Ślicznie to wygląda. Co prawda się palcuje, teraz widać od razu, jakie wypalcowane, no bo dotykam rękoma nakremowanymi, ale przepiękne opakowanie. Cudeńko. Wiecie co, kupiłam więcej światełek na Temu. O, a tamte mi mrugają, muszę się zaraz naprawić. Ale jak to przepięknie wygląda. Znowu tutaj mam ciemną kamerę. Zaraz to rozjaśnię. Tylko się zastanawiam... Fontanna. Tylko się zastanawiam, czy one nie są większe, te kuleczki? Nie. Tylko wydają się większe. Ależ przepięknie to wygląda. Ale wiecie co? Dam was na światło ciemne. O, bo teraz widzicie prawie tak jak ja. To normalnie tak rozświetlone są te lampeczki. A, teraz mi tutaj przyszło światełko nasze. Oj, przepięknie. I ulunki, u Boryska też się świecą przepięknie. <gasps> Czesiuli nie wzięłam, bo Cześć jakby mi teraz wyskoczył. Patrzcie, jak mi zagląda. Widzicie, jak zagląda? Boże, taki kochany, tak się przywitał ze mną. Cześć, kochanie! Tak to wygląda. No mega. Proszę bardzo. Więcej sobie ich kupię. One są bardzo tanie na Temu, mówiłam wam. One ogólnie nam tutaj są na dole. No ale jak kosimy trawę, dzisiaj akurat znowu kosiliśmy, to daliśmy na górę. I na górze w sumie też fajnie wyglądają. A tutaj mówię Lunka i Borysek. A tutaj dzisiaj zrobiliśmy, Radek zrobił sobie taki porządek koło Magnolii, wreszcie to, co chciałam. Czyli zebraliśmy te wszystkie kamienie, co mieliśmy, te światełka, co kiedyś było podłączone i zrobił tak jakby kółko granicy. I tak myślimy, żeby to czymś wysypać. I tutaj też będą jakieś światełka, aczkolwiek jak widzicie jest teraz dużo listków. No to no niestety łapki się nie świecą, ale one były cały dzień w cieniu przez kilka ostatnich dni, bo były zarośnięte trawą, także mam nadzieję, że te nasze łapeczki, pamiętacie, też się zaświecą. Dobra, jest północ. <laughs> Jest mój chłopak. Mój chłopak, jak on siedzi. <laughs> Uwielbiam tego pieska. Mój chłopaku. Co mój chłopaku? <laughs> Boi się. No cześć, chłopaku. Cześć, mój chłopaku. Jest północ, my wróciliśmy ze spacerku. Pani się idzie myć, tak? Idzie się pani myć? Idzie się myć. No.
Czesiu już, powiem Wam, powoli dochodzi do siebie. Znowu, tfu, tfu. Minęły 3 miesiące 1 czerwca, jak z nami jest? Tak, Czesiu, 3 miesiące już jesteś z nami. I zmienił się. I ktoś mi napisał, sąsiad się wyprowadził, Wam stres z serca i z ramion i Czesio zacznie odżywać. I faktycznie tak się dzieje. <laughs> Dobra, pani odkłada kamerę, bo ty nie lubisz, nie? Nie lubisz, ale nie ucieka, zobaczcie już. Moje słońce małe.